Witam, witam, siemaneczko. Znowu jesteśmy w lesie, znów próbujemy przeżyć. Dzisiaj skończymy naszą chatę, bazę oraz może zwiedzimy las dookoła, co tu się znajduje. Jak na razie te jelonki to sobie tak chodzą w moją stronę, nie boją się nic. To nie jest naturalne, patrzcie, pierdolę mu w łeb. O, zabiłem. Uhuhe. Mam jeść i mam futra. Dobrze. Bo a propos jedzenia, muszę coś przyrządzić, bo widzicie, już głód mi spada. Okej. Więc otwórzmy ekwipunek i zjedzmy sobie jaszczurkę, mięso. Założymy skórę sobie. Mięso. Kółko. Dobra, rób się mięsko. Ja będę musiał zaraz też się napić. A to mamy jeszcze kilka coli. Soda. Okej. Zjemy mięsko i idziemy rąbać drewno na nasz obóz. No, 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 szybciej. Polżejmy trochę. Okej. It. Jesteśmy pełni. Powycinajmy trochę lasu. Potrzebujemy dużo drewna. Wiecie co? Lubię rąbanie w tej grze drzew, bo wygląda to bardzo naturalnie. <laughs> Mówiąc naturalnie, mam na myśli nie tak, że rąbię drzewo to po lewej, a tak naprawdę to po prawej, ale tak no, wiecie, spada to wszystko tak naturalnie. No. Nie widziałem jeszcze gry, w której było tak to bardzo dobrze odwzorowane. Gdzieś tu spadły jeszcze dwa. Tak. Tu. A coś zjadłem. Chyba jagody. Nic mi nie jest, czyli nie były zatrute, całe szczęście. Ups. The fuck, te zwierzęta tak mnie straszą, kuźwa. Boję się, że coś zaraz tu wyskoczy, tak wszystko tutaj jest realne, jeszcze gram na słuchawkach. Każdy najmniejszy dźwięk słyszę. Jeszcze jest... Nagrywam to tak już dość jest ciemna pora. Więc naprawdę można się tutaj przerazić tej natury. Drzewo! Dobra. Jeszcze tylko 12 potrzebujemy. Gdzieś tu było jeszcze jedno drewno.
Nie wiem, gdzieś znikło. Może się sturlało w przepaść? Nie wiem, nic nie widzę. No, o nie, czekaj. Czekajcie, o tu jest. Jak mogło się tak daleko sturlać? Ja nie wiem. Więc to montujmy. Już, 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 coraz bliżej jesteśmy. I ją, i ją. Trochę się nam teren przeczyści. Tracimy energię i też wtedy szybciej stajemy się głodni. Żeby mi na łeb nie spadło. Dobra, blisko bazy. Tu jest to drewno? Gdzie to jest? Zwykle 4 drewno. O, tu jest. Kurde, ja ślepy jestem. Dobra. Tutaj troszkę oczyśćmy. Żeby nie wyrąbać drzewa, na którym jest mój domek. To by był fail stulecia. Muszę zarąbać tego kuźwa szopa. No, rąb. Tumba. Tumba. Ogólnie natura w tej grze jest przepiękna. Te widoki, zwierzęta dookoła, normalnie coś pięknego. A to jeszcze nie nawet 1/10 tego, co ta gra ma do zaoferowania. No. Zatrzymy się. <laughs> Ej. Ej, o. Czasami te drzewa dziwnie się turlają. Jesteśmy już blisko wybudowania naszej bazy kochanej. Bardziej nowatorskiej. Dobra. Co by tu jeszcze wyciąć? Tu te drzewa tak blisko są i przeszkadzają mi w widoku na dziurę. O. Rąb, rąb, rąb. Dobra. Wuju! Ohoho! Ej, ej, ej. Nie! O, uratowałem. Tam są jeszcze, dobra. Myślałem, że spadną. Tam to spadło? Holender. No, tam jest. Nie leci. To jest taka tekstura chyba nałożona, dlatego to nie zleci nigdy, tam będzie zawsze. I tam. O. Bawimy się w drwala. Czy ja zbieram sadzonki drzewa?
Czy można tutaj sadzić drzewo? Chciałem kiedyś to obczaić. Okej, w dobrą stronę leci. Czyt, czyt. Chcę was poinformować, że niedługo wypuszczę mojego vloga, w którym opiszę przyszłość kanału, co będę niedługo nagrywał. Powiem coś o FNAFie, o Wiedźminie, o Skyrimie. Po prostu zobaczycie mój piękny ryj, który będzie coś nawijał. Tylko nie wiem, kiedy to nagrać. Teraz jestem też troszeczkę zajęty, bo mam rzeczy do ogarnięcia na studiach. Jakieś tam kolokwiarz. Chociaż niedługo juwenalia się zbliżają. <laughs> To będzie pełen luzik. O kurde, wszystko się potoczyło tam. A ja nie mogę tam skakać. Dokładnie, juwenalia się zbliżają. Już niedługo maj. Więc będzie troszeczkę luźniej i wtedy postaram się to jakoś nadrobić. Jeżeli chodzi o nagrywanie większej ilości materiału. Okej. Ostatnie drzewo do wyrąbania i mamy swój dom. Wow. <laughs> Zadźgałem ptaka, podleciał mi pod siekierem. Nie jest naturalne. Okej. Okay. Święto. Ostatni. Tak jest. Mamy swój domek na drzewie. Uhu. Trochę tego drewna zostało. Wybudujmy może... Gdzieś tu widziałem... O, jest. Log holder. Tutaj przytrzymujemy drewno. Drzewo znaczy. Place, ok. Muszę to wybudować. Aha, dobra, pozbierajmy troszeczkę patyków. Dobrze, że mam tutaj pełno sadzonek. Znaczy, może te się przemienią w drzewa później. Te takie kijaszki, co rosną tutaj. Nie chcę kamienia. Trzy jeszcze. Tu mam dwa. A tu mam trzy. Cztery nawet. Tak jest. Teraz gdzie są? Tu jedno. Tu drugie. Czemu nic nie mogę zrobić? Czy to jest na... O?
Nie wiem, jak to działa. Zbudujmy takie rzeczy też na kijki i na kamienie. Log sled, log holder. Czym to się od tego różni? Nie mam zielonego pojęcia. Zbuduję oba koło siebie. Jedno też tutaj damy. Okej. Całe szczęście jesteśmy teraz w takiej okolicy, niebiednej, gdzie mamy pełno dobrodziejstw natury w postaci drewna, w postaci kijków. No, buduj. Jeszcze 5. Tu mamy 4, tu 5, ok. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Nadmiar nawet, to dobrze. Zawsze lubię, jak czegoś jest nadmiar, możemy później to wykorzystać. Dobra. Sprawdźmy więc, czy to podziała. C. <gasps> A tu jak damy C? <laughs> Tak. To się kładzie C. <laughs> Jak głupi. Ale mamy jakby co zapas. Czy to... Aha. <gasps> To możemy tym drewno wozić. To jest genialne. Kurde. Dobrze, że to zrobiłem, bo bym nie wiedział. <laughs> Genialne. Tu przetrzymujemy drewno, a tutaj tym wieziemy. Kurde. Genialne. Ale zresztą musimy wypróbować. Wspinamy się na pierwszą bazę, taką poważniejszą. Okej. Jesteśmy. Dobra, zapisaliśmy grę. Muszę tutaj tak <laughs> zapisywać dziwnie. Możemy też tu spać pięknie. Nie wiem, czy możemy kłaść coś na górze. Szkoda, no w sumie tu skrzyni chyba nie ma. Chociaż sprawdzę. Storage. Weapon rack. Explosive hander. O, możemy tutaj wszystko sobie pięknie zrobić. Teraz zróbmy na kamienie. Gdzieś tutaj. Pod drzewem. A, jestem zmęczony strasznie, kurde. Zjedzmy może coś. Gdzie ja mam tutaj...
Ognisko. Znikło mi ognisko? Nie, tu jest, dobra. Czy to się kiedyś wypali? Nie wiem. Zobaczymy. Zjedzmy sobie może teraz jaszczurkę, ale załóżmy jeszcze sobie ochronę. Dziwna ta ochrona. Płoni, okej. Posilmy się, a potem poszukajmy może jakiejś wody. Piękny dzień. Spróbuję na górze umieścić te wszystkie jakieś rzeczy, które mam w ekwipunku. Okej. Wow. Jeleń, nie stratuj mnie. Dobra. Ciekawe, czy mogę tutaj. B. Storage. Nie cholery, tylko na ziemi mogę. Szkoda. Dobra, mniejsza z tym. Tu będziemy spać na górze, a na dole będziemy umieszczać ważniejsze rzeczy typu leki, takie tam. Potrzebujemy jeszcze 7 patyków i możemy sobie kamienie zacząć kolekcjonować. Nie, nie takie. Nie wiem, po co są tu w ogóle te kamienie do rzucania, żeby kogoś wkurwić czy coś. Zdradzę wam sekret. Nie jesteśmy sami na wyspie. Niedługo możemy spotkać kogoś. Czy ja to wybudowałem w pniu? Bardzo mądrze, Maxim. Bardzo mądrze. Fe. Przynajmniej nie będzie mi tu szpecić. <laughs> To dziwne. No dobra, poszukajmy, co tu możemy znaleźć ciekawego. Okej. Wyruszmy na wyprawę. Zobaczcie, jaka ta gra jest piękna. Idziemy jak po normalnym lesie w prawdziwym życiu. Nie będę biegnął, bo rendering mi się zrypie. Pamiętajmy, że ten domek, który jest wyżej, jest tym, który jest naszym domem. Ciekawe miejsca jakieś są tu. Kuźwa, się bałem, że coś kuźwa nadjeżdża w grze, a tutaj... A to za oknem. Ładna dziura. Kolejna.
Wieje strasznie. Zrenderowały się paprotki. No, żabka. Co tu jest? Polana fajna. Może pozbierajmy troszeczkę kamieni. Czy to są te? Nie. Ciekawe, czy w tej grze jest jakaś mapa. O, mamy źródło wody chyba. Tak. Gdzie możemy się napić? Tutaj, o, jest. Napiliśmy się? No i straciliśmy coś, ale nie wiem co. O, co to jest? Widzicie? Boję się, co to jest? The fuck? The hell is that? Heh. Niemożliwe. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Jakie ładne kaczki, kuźwa, jakie lecą. Hehe. Wow. Czy tu ktoś łowił ryby, kurde. Wow. Popłyńmy może. Zwiedźmy to, co tu jest. Bo to jest taka jakby strzelnica do kaczek, nie Wow. Jak teraz mamy... O, tu możemy zejść? Wow. Ładne miejsce. Tylko jedno jest, ale... Kto wybudował takie konstrukcje? Tubylcy? Jeszcze nie spotkałem żadnego. Boję się, co będzie, jak spotkamy. Konfrontacja będzie straszna. Robi się ciemno. A jak się robi ciemno, to oczywiście pora na lagi. <laughs> I zaczynam się bać. Bo ta gra naprawdę jest straszna, jak się zrobi ciemno. Jeszcze kuźwa błyska. A mi ciary przeszły. Ja pierdyle. Kolejny zbiornik z wodą. Musimy zapamiętać, gdzie one się znajdują. Otwarta przestrzeń. O, jakiś namiot. Sprawdźmy może, co się w nim znajduje. Czy możemy tu wejść? Nie. Nie możemy wejść. Po cholerę tu namioty.
Ech. Czy tam jest jaskinia? Tak. Tu jest jaskinia. Nie, nie dzisiaj, nie teraz. Okej, zrobiło się całkowicie ciemno. Zaczynam się bać. O. Ja chcę do domu. <laughs> Jezu. Jak cicho się zrobiło. Gdzieś łazi. Nie chcę. O cholera. Ciemno. Nic nie widzę. Ja pierdolę. Tu jest ten obóz cholerny. O jasny chuj. Spierdalam stąd. A! O, dziura jest. Jesteśmy blisko domu. Ja pierdolę, szybko uciekać. Ja chcę szybko zasnąć. Nie lubię nocy w tym lesie. Jest naprawdę strasznie w chuj. Kuźwa. Ja pierdolę. Dobra. Jesteśmy już blisko chaty. Wejdźmy. Może tu będziemy bezpieczni. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. O Jezu. Zaśnijmy szybko. Z. Okej. No, muli strasznie. Renderuje się wszystko. No. Jestem spragniony. Ale chyba się zbliża już ranek. No. Ło, musimy znaleźć jakąś... Czekaj, czy... Mieliśmy chyba latarkę. A jak, żeby inaczej? Możemy ją zaświecić? Nie. Jak ją zaświecić? Bateria 99. A nie, już jest zaświecona, okej. Dobra, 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 nie musimy... Nie możemy tracić baterii. Poszukajmy może...
Uff. Czegoś do picia. Nie wiem, jak tu nabrać wody w ogóle. Szkoda, że nigdzie bliżej nie mam sadzawki. Uff, okej. Wypróbujmy nasz pojazd. Dobra. Dziudziu, jak święty Mikołaj się czuje. To drzewo zetnę i je wpakuję na sanki. <laughs> Tree Sap Collector. Ciekawe, co możemy z tego zrobić. O no, rąb, rąb, rąb. Nie stękaj mi tu, okej. Pozbierajmy. Wsadźmy na sanki. Pięknie. Teraz te. Też pięknie. I zabierzmy do bazy. I ziu. No, i leć. Kuźwa, coś się... Aha, to się w pień się wpieprzyłem. <laughs> Dobra. No, pięknie to działa. No, i możemy teraz sobie po drewno jeździć. Możemy sobie zabrać je i przerzucić. No, okej, pięknie to działa. Tu mamy z kolei kamienie. Jeszcze patyków nam brakuje. Kolejny kamień. Dobra. Oczyściliśmy troszkę teren, lepiej to wygląda. Wybudowaliśmy się. Okej. Myślę, że w następnym odcinku zwiedzimy tamtą jaskinię. Mamy latarkę. Mamy chyba wszystkie medykamenty, jakbyśmy coś spotkali. Strzały też mamy. Linę. Czy coś mogę stworzyć jeszcze? To są te. Seed. Czy mogę? Use to garden in ground. A, możemy wybudować też sobie garden, czyli ogrodek. Gdzieś to fajne. To jest dziwne skull lamp. <laughs> Nieśmieszne, dziwne. Łóżko. <laughs> Deer skin?
Decorated school. Animal trap. Explosive wire trap. Ho, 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 fajne. O, tu jest. Small garden. Zasadźmy coś. Obróćmy to. Gdzie by tu ładnie to wyglądało? Gdzieś byśmy dali swój ogródek. Tutaj tak z tyłu, no nie? O, tu. Postawmy. Potrzebujemy dwóch. Raz, dwa. I teraz E, E. I mamy. I zasadźmy. Jak się sadzi? Jesteśmy już głodni, spragnieni, ale tam... Czy my zasadziliśmy już? Zniknęły mi... O, zniknęły mi nasiona chyba, więc zasadziliśmy. Coś tu rośnie zresztą. Dobra, niech se rośnie. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Okej. Dzięki wielkie za oglądanie. W następnym odcinku zwiedzimy jaskinię. Zobaczymy, co nas tam spotka. Mam nadzieję, że coś dobrego. Nie chcę spotkać tych, co tu mieszkają. <laughs> Ta noc, co dzisiaj przeżyliśmy, to... Ja pierdolę. Bałem się pierwszy raz tak, kurde, chyba jak grałem w tą grę. Myślałem, że zaraz coś mi wyskoczy, kurde, na ryj i mnie zje. No dobra. Nie będę oryginalny, komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, wspierajcie mnie. No, do następnego razu.